Yo, siemanko, z tej strony Miki Diki i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj pokażę wam poradnik, jak pobrać Blazing Packa. Także co, bez przedłużania, zacznijmy ten film. Także pobieramy sobie Minecrafta, Crystal Luncher to musi być, pamiętajcie. I klikamy, no, zaloguj, jak już macie. Jak już macie konto oczywiście. I macie tutaj przeglądaj paczki. Tutaj, takie coś. Nie? Klikacie w przeglądaj paczki i macie paczki Crystal Luncher. Jak macie tutaj Blazing Pack, to klikacie pobierz, czy tam zatwierdź. Nie wiem, co tam u was jest. I dajecie wtedy graj. Jak dacie graj, to wtedy wam się ładuje. I jak się załaduje, to no, to macie Blazing Packa, proste. Wtedy was automatycznie wchodzi na takie coś. Będzie tutaj taka ikonka Blazing Pack, czy coś takie ogniste, coś. Takie pomarańczowe. No i po prostu to jest tak jakby Minecraft, tylko Blazing Pack, nie? I no. No i tyle w zasadzie. <laughs> Także co? Siema!